Portal Deadline donosi, że H B O pokazało w Nowym Jorku zwiastun nowego serialu z uniwersum Gry o Tron. Otóż w styczniu pojawi się serial Rycerz Siedmiu Królestw. To będzie historia dziejąca się sto lat przed tym, co widzieliśmy w Grze o Tron. O czym to będzie opowiadać? Otóż po Westeros błąka się taki wielki i naiwny rycerz i jego giermek. Będzie pełno turniejów rycerskich, błota, mgły, deszczu, walk na miecze, walk na kopie, więc będzie trochę jak w średniowieczu. To podobno zawsze fascynowało George'a R R Martina, którego ulubionym filmem był Ivanhoe z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku i dlatego zapragnął taki świat w tej chwili stworzyć. Yy, więc tak, co się dzieje tak naprawdę historycznie? To jest sto lat przed Grą o Tron. Westeros ciągle rządzą Targaryenowie, według tego, co przeczytałem w Deadline. Yy, nie mają już smoków, ale ciągle są przy władzy. Aha, szósty odcinek będzie dla tej historii bardzo, bardzo przełomowy. Jestem fanem Gry o Tron, nie byłem i nie jestem fanem Domu Smoka, a jak będzie z Rycerzem Siedmiu Królestw, przekonam się w styczniu przyszłego roku.